Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, nie! W serii Let's Play Minecraft.
Jej!
Z tej strony Katy i dzisiaj gram z Łokerem w football. Ym, nie wiem, czy widziałeś odcinek na moim kanale, bo wiem, że czasami ym, nie jesteś na bieżąco.
Widziałem, widziałem.
Ale w sumie dosyć mi się...
Jej!
Yeah! Hej! To było w sumie takie bardziej jak samobój. Yy, bardzo mi się podobała ta gra, więc yy, graliśmy już dużo w FIFA razem. Brakuje tutaj komentatora naszego ulubionego, Dariusza S.
<laughs> Jo. A możemy, możemy go zastąpić.
W sumie gramy w czerwonym, gramy w czerwonym teamie, to tak jakbyśmy byli Polską, a niebiescy no to nie wiem, Szwecja?
Bez problemu.
Niebieska jest Szwecja, nie?
No na przykład.
Szwecja gra w niebieskich chyba, nie?
Znaczy oni chyba grają w takich żółtowych? A, ja stoję u nas na bramce.
A nie w żółto... żółto-niebieskich. No, więc mam nadzieję, że dwa razy naciśnisz spację, nie?
A którym się tak skacze dalej? Bo widziałem u ciebie, że... No, co ty robisz, ją?
Szybko. Wow, wow, wow.
Wysu- wysunąłem nam.
Spróbujmy. I już było blisko, już, już witał się z gąską.
Śmiesznie się tak patrzy z perspektywy bramkarza.
Ej, mamy dobry team, jakie dośrodkowanie zrobili.
Yes!
Hello! What?
Ej, wracam na bramkę. Najczęściej nikt nie chce stać na bramce, nie?
Ach, no nie, akurat nie, bo to jest dosyć nudne, nie? Ej, ziom, to było dobre. Ale oczywiście spudłowałam. Trafiłam na lewe skrzydło i nie pykło. Nie. Wybiegnij. Buczą, bo podał do bramkarza.
<laughs> Kibice, kibicom się to nie podoba.
No. No, chyba ma jakąś kontuzję. Pum, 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 pum. No. Tak strzelając, kolego, chyba powinieneś pomyśleć o zmianie zawodu. <laughs>
Spokojnie, jestem na straży. Kurde, koleś strzelał na naszą.
Właśnie widzę.
No, co ci nasi robią?
No nie wiem właśnie. Ale jesteś w to dobry dosyć.
No, fuck you!
What? To wyglądało jak samobój z mojej perspektywy.
To nasz strzelił, nie?
No?
No, to nasz strzelił.
Co za...
Frajer.
Reported.
What, what the hell, no bez przesady też.
No, lol. To jest yy, griefing. Ja nie lubię takich ludzi, nie? Reported bitch? Recorded bitch? <laughs> Lol.
Napisałaś?
Nie, to ktoś tak napisał, bo na czacie. Recorded bitch. No, no! Co ty zrobiłeś? It's a joke, man. Just a prank, bro.
<laughs> It's a prank, it's a prank.
No nie! Ej, to się samo ode mnie odbiło.
Gdzie ona jest?
Man? I'm a kid. Co się dzieje z tą piłką? No ej, zaraz ci koleś przydzwonię, nie?
Ale poszło.
Dwa strzały.
W ogóle straciłam orientację, co tu się dzieje. Hmm.
Shit.
Przestańcie. Czuję się tak niebezpiecznie, bo cały czas gramy na swoją własną bramkę, więc to jest dziwne.
O nie!
A, ale miałeś szczęście, nie?
No. W ogóle jaki jest wynik, bo nie mogę spojrzeć. trzy trzy. Dobij ktoś.
No nikt nie dobił. Niestety dobili na...
What?
Łoker, no a Fabiańskiego to z ciebie nie będzie.
Do... <laughs> Powinienem pomyśleć o zmianie zawodu. Ja już nie stoję na bramce, nie? Jakby co. Niech ktoś przejmie bramkę.
No, to był samobój, nie?
To nas strzelił.
Znowu. Co wpieprzony... Nie lubię tak. Reported everybody, <laughs> jebany, kurwa.
Wkurzanie, bo...
Nice. Buce napisałam przez przypadek, ale <laughs> chciałam napisać nice. It's a game.
It's a game.
W ogóle jestem ciekawa, czy ten koleś, bo napisał, że to nagrywa. Zobaczę później, czy, czy ma kanał na YouTubie. <laughs> To byłoby zabawne dosyć. Szkoda, że ten tryb jest na razie tak mało rozbudowany, że na przykład nie ma karnych albo czegoś takiego, nie? To byłoby zabawne.
Mhm. Już go.
Przynajmniej, przynajmniej nasz team strzelił. Muszę zajrzeć naprawdę, czy ten koleś ma jakiś kanał na YouTubie, bo skoro to nagrywał, to możliwe, że właśnie ma. No byłoby dobre.
Dobij!
Jakie, ej, jak oni dobrze grają, zobacz, jak oni dośrodkowują, ja tak nie potrafię grać. Ja gram na pałę, w sensie próbuję biec z piłką, może akurat mi się uda. Nikt nie stoi na bramce. Wycofałam się. Robię jestem teraz obrońcą. E.
Ronaldo.
Rolando?
Próbowałem podkręcić piłkę, ale podkręcić kulę.
No, dośrodkowanie nieudane.
Komu podawał?
Świetne dośrodkowanie. Aj, do kogo podawał? <laughs> Właśnie cała... No ej, co jest? No, naciskam i...
Jeszcze jak... Nie mieszam się w wasze akcje.
Cała magia Dariusza Szpakowskiego. Jego komentarze. Ciekawe, czy w sumie w FIFA siedemnaście, skoro zmienia się też silnik, to może wreszcie coś zrobią z tym komentarzem. Wspaniałym jakże.
Wątpię.
Ach, nie trafiłam.
Yeah, pillow talk.
Mówi do ciebie ta poduszka?
No shit.
No i dobił. No, ja chyba zaraz mu przywalę. To jest ten sam? Hmm, jestem tu, żeby wygrać. <laughs>
No, fuck you.
Ale lagi.
No nie, trochę
Gol.
ciekawe, czy jest ten, y, ta technologia goal line. <laughs>
<laughs>
W ogóle ta piłka to nie wiem, co to jest. Adidas, Nike. Nike robi piłki? Wiem, że Adidas robi, ale czy Nike robi piłki?
Na pewno.
Ale w sensie takie na oficjalne turnieje to zwykle Adidas jest, nie? Mm, piłka Adidasa była chyba na Euro.
Nie wiem.
O ile dobrze widziałam. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że jak uderzam, to, to nic się nie dzieje.
Ciężko.
No. Teraz. Okej.
Jej.
Lukas P V P to prawie jak, jak ty. Prawie jak ty.
Powiedzmy.
O! O, Łoker uratował dzień. O, nie.
Szkoda, że nie wpadło.
To było dośrodkowanie. Nie! Ziomek! A ten stoi w naszej bramce spalony, ej!
What?
Jak jest spalony po angielsku?
Ja wstałem koło typ i naciskałem jak idiot.
Jak jest spalony po angielsku? Eee, offside.
Offside?
<laughs> Chciałam napisać, ale już teraz za późno.
No dlaczego nie mogłem jej kopnąć? Chodzimy z atakiem.
Yeah, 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 almost. Where is it?
No i oni teraz pójdą kontrę.
Ziomek, w tobie nadzieja. Ziomek, ziomek, ziomek! To za skurczybyk!
Skąd on się tam wziął?
To ty strzeliłeś.
Co?
No, mam to na nagraniu.
Nie po prostu. Niemożliwe.
It is. Totalnie możliwe. No. Jeszcze piętnaście sekund, musimy to wy- wygrać.
Wygramy.
Wiesz, yy, zdarzyło mi się już tak, że w zasadzie w dziesięć sekund ktoś strzelił trzy gole.
Jej, Red Wins.
No okej.
Ale kręcicie łapkami. O Boże, jak ty wyglądasz.
Okej. Okay. To byłoby na tyle w tym odcinku. Byłam świadkiem, jak Łoker strzela samobuja. Mm.
Niemożliwe to jest.
Strzeliłeś, czaisz. Tutaj będzie replay.
Nie.
Tu będzie replay, o ile oczywiście mam rację. Jeśli nie, to nie będzie. <laughs> Ziomek, w tobie nadzieja. Ziomek. Ziomek. Ziomek.
<laughs>
W, w każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało. Postaram się nagrywać z Łokerem więcej takich minifilmów, więc zachęcajcie go. On jest bardzo, bardzo pomocny przy nagrywaniu, więc lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia już wkrótce w następnych odcinkach.
Pomocny.
Bye!
Narka.